O kurwa ty. <laughs> Jej, to kurwa jest!
No zobacz.
Co jest, widzowie? <laughs> Cały serwer?
Zobacz. No tak, cały serwer.
O kurwa. Dobra, to plan jest taki. Panowie, kurwa, srajcie ten level, na następnej edycji bijecie większe.
Lecimy się wyjebać.
Jakie wyjebać, idziemy zwyciężyć. Pamiętaj, Polacy, Polacy zawsze, kurwa, mieli ciężko na wojnach. czterdziesty, kurwa, czwarty, Warszawa, pamiętacie? Płock tysiąc dziewięćset dwudziesty, kurwa, jedenastoletnich Antolków, kurwa, grodowskich musieliśmy rekrutować do teamu. Harcerzyków, żeby bronić, kurwa, Płocka. To ja, to ja dwusetnej Sakury nie wezmę na wara? Hej, ale chodźcie na ten most, poczekajcie.
Dobra, stójcie, stójcie, stójcie.
Czekajcie, czekajcie, bo... Idziemy, idziemy zginąć, ale nie głupio, e, odwrót, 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 tutaj na most regroup, chodźcie tutaj.
Posensowałem ich wszystkich, oni są wszyscy gdzieś w R F R.
Mi botwica pokazuje, to chodźcie od Kiriwia
Spierdolili już na-
jeden zero, jeden zero już wygrywamy.
od dołu.
Kurwa, ale mnie już na statek nie będzie stać. Ale dobra, to blesów nie kupię. Dobra,
Dobra, my musimy Joshua
Ale, ty, ale Saj, Saj, chodźcie na Saja od Kiriga, kurę.
Dobra.
A my P Z mamy, zabijaliśmy chłopa od nich, kurwa.
A, ko a zabiliście kogoś, dobra, nie, nie, to chodźcie gate'a, chodź, chodźcie Konohę gate wszyscy.
Oni- Oni na, na, oni na sunie są, na sunie są.
Nie.
No dobra, to niech przyjdą do nas, kurwa, przecież ja nie będę biegał tyle, kurwa, od tego, od Besera.
chodźcie z
Chodź na sunie się spotkamy.
No w sumie na sunie zawsze wygrywałem wary, tylko to była stara suna.
Już.
Eee, no dobra, to co, idziemy tam na pieszo?
Wy jesteście?
Tam widzę jeden, kurwa, już...
Tak, idziemy.
Możemy, możemy cardio zrobić.
Chodź, chodźcie cardio trochę sobie.
Dobra, kardio przed barem.
Do, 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 dopaminy trochę podskoczy, nie? Jak się trochę pobiega.
Tak, trzeba, trzeba rozejść, kurwa, trochę te deski.
Ty, ale oni to mają tam naprawdę popierdolony team, to jak, jak się rzucą na ciebie dziesięć małp, dziesięć parala, to ty się ruszyć nie możesz.
Człowieku, tam byś szedł, kurwa, to byś się zastanawiał, czy ty w zoo jesteś, kurwa, w małpiarni, czy <laughs> kurwa na jakimś Discordzie.
Ja już byłem świadkiem, kurwa, na Albionie, jak właśnie odgłosy małp, kurwa, udawali.
Ej, dobra, dobra, weźcie tak może, kurwa, te technicznie
Ty, ale
No.
idźcie, nie? Bo wiecie, rozjebani jesteśmy, kurwa, jak dupa Insanitiego. I wiecie. Niespecjalnie wiem, gdzie stoimy.
Very far to the south. Wodz Wiza jest very far to the south.
No oni już, kurwa, expów na sobie szukają, ty.
Mhm, Prawda.
Kurwa, przesunie.
Ty, a ten Giles się zgubił, ty, chodź, chodź tutaj, Slay.
Idę, idę.
Ja wiem, że Hero Ringa nie masz, wolniej biegasz, ale wiesz.
No właśnie mam Hero Ringa jeszcze, ale kurwa stary, straciłem sto speeda.
Ja tam kurwa, sto speeda. Ja sto leveli straciłem, sto pięćdziesiąt.
No, ja nie mam czterysta już.
Kurwa.
Agnieszka się nigdy o level nie martwiła. I dobra, Jak my idziemy?
Ej, no gdzie wy idziecie?
E, piasek jest po lewo, kurwa, miałem być na sunie.
Ej, nie-
A kto kierowcą jest?
<laughs> Kurwa, nie ma kierowcy.
Ale tam nie.
Jak...
Oj, ale trap. O Jezu, dobra.
Ej, kurwa, ja patrzę na tą mapę.
Oni są na staku.
To my jesteśmy rozpierdoleni, <laughs> kurwa. Jak Warszawa po powstaniu, po prostu, no. Ej, stańcie.
Right here, right now. Like a jungle rider, right here, right now. 険しい修羅の道の中、人の地図を広げてどこへ行く。国際色のカラスがそれを奪い取って破り捨てた。さあ心の目見開いて、しかと今を見極めろ。失うものなんてないさ、いざ参ろう。 We are fighting 高みを目指して Fighting なりふり構わず Fighting 信じるがままに Only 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 oh just go my
Right here, right now. Like a jungle rider, right here, right now. ぶった切ってくぞ Get your fire, right here, right now. ぶっ放す like a jungle rider, right here, right now. ぶった切ってくぞ Get your fire, bam!
Get back! They go to Gandalf!
They have a cave troll.
Let them come. There is one dwarf yet in Moria who still draws breath.
Na bramę! Nie, nie, kurwa! Dobra, dobra, od, odwrót, odwrót na... Przebiegnie, przebiegnie on. Dobra, odwrót. Za, na, na, na Konoha Gate'a, na Konoha Gate'a wypierdalamy. Tak, Konoha Gate wszyscy.
O, już
Ej, Syczanga mam szybko. Zabijcie, zabijcie Syczanga, zabijcie Syczanga, zabijcie... Dobra, chuj, Konoha Gate w takim razie.
Ja
O kurwa. O kurwa.
Kurwa, jakie śmiecie jebane.
Ale kurwa, ty.
O, dobra, dobra.
Połączyli się?
Po dziewięciu i pół minutach, kurwa.
Zrobić komuś joke'a?
Trochę niżej, oni, oni przybiegną tutaj, spokojnie. Biegnijcie na tą Konohę, ten, ten Johnny
No, jest, jest,
Dobra, luz, czysta droga jest taka wielka.
Dobra, dobra, stójcie, stańcie tutaj razem. Dobra, to, to raszujemy nich w prawo, jazda w nich, kurwa. Niespodzianki zróbmy teraz. Tak.
Naruto.
Jest, komotacja, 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 Esperanza, Esperanza, dobra, jest, jest, jest tam. Dobra, nice, mamy go. Pan? Tak szybko?
Nie, nie.
No, wychodźcie, kurwa.
Jadą, jadą.
Go, go, idźcie, idźcie, idźcie. B, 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 szybko, szybko, szybko tego B, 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 B. Dobra, Abel, no, pada i Dario od was po nim. I da, Dario po nim, Dario, Dario po nim, Dario po nim, Dario po nim, Dario, Dario po nim. Dario, Dario, szybko, szybko, szybko tego Dario. Dobra, zmieńcie Daddy Cool, Daddy Cool, Daddy Cool, Daddy Cool, łatwy target, Daddy Cool, Daddy Cool, Daddy Cool, Daddy Cool.
Pierdolił.
Uciekł, dobra, Lanrot, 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 Lanrot. Dobra, chodźcie, chodźcie w lewo, chodźcie w lewo i B B meci, więc są, nie, tu uciekł, Dario, Dario, Dario pada. Dario, bicie Dario, bicie Dario, bicie Dario, bicie Dario, Daddy Cool pada, Daddy Cool pada. Chodźcie w lewo, chodźcie, chodźcie w lewo, Dario pada. Nice, Esperanza, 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 prawo, dobra, uciekła. Zmieńcie Daddy Cool znowu, zmieńcie Daddy Cool znowu, Daddy Cool znowu, Daddy Cool znowu. Frau, frau, prawo. Dobra, Bebe, macie Bebe między sobą, Bebe, Bebe, tak, tak, pada ten Bebe, pada ten Abela, Abela, dobra, dokończcie Abelę, dokończcie Abelę, dokończcie Abelę tam. Dokończcie Abelę i potem, potem Bebe bicie, znowu Bebe, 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 pada, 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 Bebe w kasce, Bebe w kasce, Bebe w kasce, Abel, komotazy, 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 padłem. Target.
Komandorze, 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 komandorze.
Komataze, komataze.
Esperanza, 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 Lela, Komandorze jeszcze raz, do końca, do końca.
Prawo, komataze prawo, komataze prawo.
Daddy
Leży.
Dobra, odpuść, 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 wracaj do
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie w lewo, chodźcie w lewo i szalona bicie, szalona po lewo, szalona po lewo, szalona po lewo, chodźcie w lewo, chodźcie, chodźcie, chodźcie w lewo tego szalona. Szalona, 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 macie.
Pada, pada do Sharon, pada do Sharon. Dobra, zmieńcie, zmieńcie do Lili.
Lela, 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 tyłu, zobacz.
Zmieńcie na... Dobra, Lela, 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 może być Lela, może być Lela. O, Lulu pada, Lulu pada, Lulu pada.
Lulu
I teraz Megvicus, Megvicus, Megvicus. Dobra, zmie... Nie widzę, od, odrzucij mnie, rzuć target tam młody.
Prawo jest, na prawo, jest na prawo, biegnie w lewo, jest na środku.
Megwis jest między nami.
B, B, no, B, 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 B po środku.
nami.
B po środku, git, git, git. No, B, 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 B. Komentarz znowu, komentarz, komentarz, komentarz szybko. Komentarz, komentarz, komentarz.
Daddy Cool, Daddy Cool,
Daddy, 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 no, daddy, daddy, git, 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 git.
Uciekł.
Dobra, Lana. Komentarz, komentarz pada, dobra, Esperanza, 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 szybko, szybko Esperanza, szybko Esperanza, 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 Lela, Lili, Lili pada, Lili pada, Lili pada, Lili pada, dobra, Lana Roc, Lana Roc, Lana Roc, Lana Roc, Lana Roc, Lana Roc, sam środek, Lana Roc, Lana Roc, Lana Roc, Lana Roc, pada, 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 du, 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 trochę, du, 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 trochę, du, du.
Uciekł.
Dobijacie ją? Dobra, zmieńcie komandację znowu, zmieńcie znowu panowie komandację, komandację, Abela, Abela, dobra, no może być Abela.
Nie. Sharon, Sharon.
Bebe wrócił do Skumandry.
Lela, Dobra, Bebe, może być ten Bebe, fokusuj ten Bebe, fokusuj ten Bebe. Jak go widzicie na ekranie, bo jest rozpierdol totalny. Musimy chlebek pisać. Chodźcie, Dobra, chodźcie bardziej pod farmera, to chlebek ruszamy.
Dół, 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 od ścieżki, dół od ścieżki.
Chodź, chodźcie, wej, wej, wejdźcie do farmera, to chlebek, wejdźcie do farmera, chodźcie, wejdźcie do farmera, wszyscy wej, wejdźcie do farmera. Wejdźcie do farmera, biegnijcie. I, i Esperanza tutaj, bie- i Esperanza tutaj wejdź do farmera, wejdźcie do farmera i Esperanza, Esperanza, wejdź do farmera.
Bella pada, Bella pada.
Pada, pada. Dobra, to bicia Belle, my to Esperanza zabijamy, wejdźcie do farmera.
Belle teraz.
Pada.
No
Pada ta Esperanza.
Bella na prawo uciekł.
To chuja jebany wachlarz.
Dario, Dario, Dario.
Włączyłem killa.
Esperanza, kurwa, gnieciemy. Padła, dobra, nice. Młody, komandaty teraz, komandaty, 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 komandaty pada, komandaty, komandaty, komandaty. Dobra, znowu Bebe, znowu Bebe, znowu Bebe, znowu Bebe, Bebe, sam środek, Bebe, sam, dobra, git, komandaty, komandaty ponownie, komandaty, ja padam. Target.
Dario, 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 Dario.
Dario, Dario teraz.
Daddy cool, daddy cool, daddy cool.
Dady, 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 Lana, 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 Lana. Lena, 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 Lena.
Lela,
Lustra,
Abela, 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 Abela.
Abela.
Podłogę.
Lili Chow,
Mek, mek.
Podłogę.
Esperanza.
Lili, Lili,
Lilu, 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 Lilu.
Ja placek zgubiłem.
Bebe dobiega
Lulu, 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 Lulu.
Jestem, gdzie, gdzie war, gdzie war?
Rer, her, rer.
Konoha Gate, prawo.
Pada.
Reinhardt, Reinhardt.
Puszczam, puszczam w środku, zobacz.
Lili, Lili, Lili.
B B w trop.
Bebe był.
O, puść, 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 puść.
Lewo, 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 Bebe, pada, lewo.
Bebe od góry, Bebe
Wodz widza, wodz widza, wodz widza.
Dobra, Lili, chodź, komandaty, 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 prawo, komandaty, prawo, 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 uciekaj, gońcie go. Dobra. Dobra, w lewo, w lewo, do farmy, wejdźcie, wejdźcie farmę, wejdźcie farmę Lili.
Lili, Lilu.
Lili, wejdźcie farmę, Bebe znowu, Bebe znowu, Bebe znowu, Bebe znowu, Bebe znowu, Bebe znowu.
Kogo party, bo nie mamy tego.
No, znowu Bebe, znowu Bebe, znowu Bebe, znowu Bebe. Bicie Bebe, bicie Bebe, sam środek pada, komentarz znowu, komentarz znowu, komentarz znowu, komentarz znowu, komentarz, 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 komentarz. Daddy cool, daddy cool, od razu, daddy cool, daddy cool, daddy cool, daddy cool, daddy cool, daddy cool, Dario, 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 szybko Dario, dobra, Abela może być też, może być też Abela. Dobra, Dario, patrz, Dario, jest Lana, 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 teraz Lana, teraz Lana, teraz Lana, teraz Lana, teraz Lana, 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 dobra, Lala pada, Lala pada, gitara, Lulu, ja znowu padłem, padłem.
Bella, Bella, Bella,
Bella do końca.
Dario, Dario, Dario.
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 Lewo jest Dario.
Dobra, bijcie tego kurwa Bela, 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 tego.
Lela, Lela start na środku.
Pada, Esperanza pada. W środku jest.
Bebe. Bebe.
Przesuńcie się wszyscy, przesuńcie się wszyscy na wejście do farmera. Wszyscy na wejście do farmera.
Na lewo, no
Musimy, musimy się trzymać jednego miejsca. To jest chlebek, wejście do farmera. Trzymajcie tego chlebka. Niech oni tu podbiegają, trzymajcie tylko chlebka po prostu. Bo jesteśmy rozbiegnięci i gubimy, gubimy target. I bebe, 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 szybko, bebe, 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 bebe. I potem komandazę od razu, jak padnie ten bebe. Komandazę, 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 komandazę. Komandazę. Dobra, jest za daleko. Dario, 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 między wami. Yy, Megwikus, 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 szybko znać go na watę. Megwikus, Megwikus, Megwikus w klatce.
On party potrzebuje.
Ja, ja już padam, ja już padam. Target mody.
Abela.
Meg pada, dół prawo.
Abela.
Pada, pada we.
Abela, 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 Abela do końca. Abela do końca.
Uciekł, uciekł, uciekł.
Bebe. Bebe,
Ja, panowie, kurwa, to ja.
Bebe, bebe, pada ten bebe, pada ten bebe. Dobra, i komanda, komanda, komanda,
pada, komatozę, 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 komatozę.
Dobra, uciekł, uciekł. Daddy, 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 daddy,
daddy, daddy, daddy cool, daddy cool.
Daddy. Dobra, na bramie macie Esperanzę. Esperanzę padę. Ja dostałem jakiegoś kur...
Pany party potrzebuję, pany party.
Dobra, Dario, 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 pada. Lana, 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 szybko Lana. Lana, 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 Roc, Lana, Roc, Lana, Roc, Lana, Roc. Lana, Roc, Lana, Roc, przy ekstra poincie. Dobra, zmieńcie, zmieńcie Daddy, zmieńcie Daddy, zmieńcie Daddy. Zmieńcie Daddy, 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 go, Daddy go rabatę, Daddy go rabatę, Daddy go rabatę.
Dosisuję, dosisuję,
Potrzebuję party,
Daddy, dobra, komandację, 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 szybko, komandację, szybko, komandację. Bebe, bebe, bebe pada, bebe pada, bebe, komandację, znowu, komandację, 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 zaraz, komandację, komandację, komandację. Komandację i Lana potem od razu. Panie komandację. Dobra, Lana, padłem.
Lana, Lana.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Lewo, Dario, spada.
Bebe, bebe, bebe,
bebe. Kurwa, bijecie mnie party.
Mamy tego Suchanga.
To wyjdź!
Daddy.
Nie mam żadnego party, kurwa.
Pada, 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 pada. I bebe, znowu, bebe, znowu, znowu bebe, znowu bebe, znowu bebe. Esperanza, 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 Esperanza. Dobra, Lala, Lala, Lala pada, Lala i Abala padają. Daddy, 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 Lili, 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 pada, pada ten Lili, pada ten Lili, pada ten Lili, pada ten Lili i Lulu. Macie Lulu w klatce, macie Lulu w klatce, macie Lulu w klatce, Lulu macie w klatce, Lulu w klatce macie, on nie żyje już. Kurwa, padnie ten Lulu? Pa, Lulu, padł. Dobra, Daddy, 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 szybko daddy, szybko daddy.
Abela, Abela.
Abela, Abela. Abela, dobra, Nika, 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 Nika między wami, Nika między wami, Nika między wami, Nika między wami, Nika, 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 Lana, Lana, teraz Lana, teraz Lana, teraz Lana między wami. Dobra, Dario, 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 Ziko.
Oni są north, oni są north.
Dobra, Daddy, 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 brama, Daddy, Daddy gate, padł? Dobra, Bebe, oni są za gate'em. Pchamy się do góry, pchamy się do góry.
Ma lidera jak coś tym kunem, kurwa, znajdź go i napisz do niego.
No jak?
Oni już obsrani są za bramą, dobra.
Tylko zejdzie wall, tylko zejdzie wall i go, go złapie.
Kurwa,
Jest B B, jest B B, jest B B, mam B B, mam B B, mam B B. Padł.
Wjeżdżamy?
Zajebiście, du, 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 idźcie, dół, idźcie, dół, kurwa, dół! Dobra, i ko... Sharon, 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 strzelajcie do Sharona. Dobra, zaraz kogoś znowu wykoszunuję, spokojnie. Spokojnie, zaraz kogoś wykoszunuję. Tutaj, chodź.
Dwa specjale od Dejda, ale muszą być.
Zajdą te wale i robisz to,
Pchajcie, pchajcie, pchajcie do góry, pchajcie do góry.
Kurwa, w mieście.
Weź, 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 weź już B B na fokus. Dobra, Reinhardt, Reinhardt, Reinhardt między wami, Reinhardt między wami, ja skoszonowany do góry dostałem. Dobra, ja ginę, rzucaj tam targety, bo zginąłem.
Reinhardt.
Reinhardt do końca.
Sasza, Saszę, Saszę widzą wszyscy.
Dajcie bebę.
Bebe pada, bebe pada.
Sasza, Sasza środek stoi. Sasza stoi środek, zobacz.
Ale wy się przesuniecie kurwa do góry? Czy co wy robicie do chuja? Stoicie kurwa w miejscu.
Bicie, bicie B B, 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 do góry, do góry, do góry, chodźcie do góry. Lili, Lili, weźcie go Lili na fokus, Lili na fokus, Lili na fokus. Oni we mnie strzelają, wrzucaj target młody, ja uciekam.
Lana, lana,
Do góry.
Reinhardt, Reinhardt, Reinhardt między wami, Reinhardt pan, pada między wami, Reinhardt. Dobra, Suczank, Suczank, Suczank,
Dawid, Dawid po lewo, Dawid po lewo, Dawid po lewo.
Nie pierdolajcie się tak strasznie.
Reinhardt za nami,
Plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy.
Bicie go, bicie go w otwicę, co, co go widzą na ekranie. Ci, co go widzą, go zabiją tu w otwicę.
Wszyscy pod depo są.
Dobra, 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 to zabijamy chłopa.
B, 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 B. Komatozę.
Dobra, puśćcie go, puśćcie go, idziemy do nich.
Oni są, kurwa, było
Chodźcie, chodź, chodźcie,
Skrzyżowanie dawajcie, skrzyżowanie dawajcie.
Skrzyżowanie, no, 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 chodźcie, chodźcie. Dobra, mamy Daddy Cool, Daddy Cool, Daddy Cool na fokus, Daddy Cool na fokus, Daddy Cool na fokus, Daddy Cool na fokus, Daddy Cool na fokus. Ucieka w górę, ucieka w górę. Do D pobiegnie.
Lana, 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 lana.
Dobra, zmień target, no.
Na lewo.
Lana, lana.
E Esperanza spadłem. La... Dobra, weźcie znowu Bebe, weźcie Bebe, bo to jest i Commander, Bebe musi zabić.
Bebe jest na zewnątrz, nie da rady.
Dobra, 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 dobra. Rzuć, rzuć target, bo ja nie widzę nic tam. Mnie fokusuje.
Suczank pomiędzy nami, Suczank pomiędzy nami.
Widzę, dawajcie, jesteście na środku.
Dobra, na samym środku macie komentarze teraz, komentarze, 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 komentarze.
L, B, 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 B. Kurwa.
Ja odbiegam, bo jestem
Komentarze, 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 do końca, do końca, do końca. Stun, śpi.
Dobra, Wróć, wróćcie Jabela, wróćcie Jabela, wróćcie Jabela.
dalej. Abela, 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 stun.
Na prawo biegnie.
Dobra, ja padam już, bo dostałem znowu klatkę.
Bela, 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 Bela.
O, dzięki, ratunek. Rzucaj fokus, rzucaj fokus.
Abela, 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 Abela.
Dobra, Bebe. Bebe znowu, Bebe znowu, na samym środku, Bebe po prawo, po prawo. Dobra, uciekł. Esperanza Gomez, Esperanza Gomez, Esperanza Gomez. Nonvicus, weźcie, weźcie, weźcie Esperanza Gomez, dobra, dobra, pada ta Esperanza, pada ta Esperanza.
Na prawo biegnie.
Dobra, dobra, nice. Daddy Cool znowu, Daddy Cool, Daddy Cool, Daddy Cool między wami, Daddy Cool między wami, uciekł. Wypierdolę.
Lana pada,
Lana, Lana, Lana,
Lana, Lana, Lana, Lana, Lana, Gitga, Lana, dobra i Sasha Grey, Sasha Grey, Sasha Grey po środku, Sasha Grey po środku, Sasha Grey po środku, Sasha Grey po środku, po środku ją macie. Witam Sasha Grey. I potem Nika Venom, Nika Venom, Nika Venom, stoi jak pizza, Nika Venom, stoi jak pizza na samym środku, Nika Venom. Nika Venom, dobra, daj kupladę. Nika Venom teraz, Nika Venom, Nika Venom, Nika, Nika Venom, Nika Venom, szybko, szybko, szybko. Potem Reinhardt, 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 Reinhardt na środku.
Zajebiście. I Lulu tam, Lulu, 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 Lulu. Pada i pada Lili, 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 Lili teraz, Lili. Ja muszę spierać, bo jeszcze... Dobra, ginę znowu.
Lana, Lana, Lana,
Lana, Lana, Lana, Lana, Lana.
Lana.
Lana do końca.
Bebe środek, bebe środek.
O, bo dobra, Esperanza, Esperanza, Esperanza.
Esperanza, Mega, Mega.
Mega, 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 mega.
Meg, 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 meg.
Git, mega,
Abela, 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 Abela.
I Daddy, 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 bo to jest gaj jebany.
Uciekł.
Dobra, padł.
Dario, pada, Dario na środku, Dario na środku. Komatoza, komatoza, komatoza.
I Bebe teraz, Bebe, Bebe.
Bebe, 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 Bebe.
Bebe, no, no, po lewo, po lewo, po lewo, po lewo.
Tego.
Daddy, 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 Esperanza, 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 dobra, Lana, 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 sam środek, Lana, sam środek, Lana, sam środek, Lana.
Esperanza, Esperanza, Esperanza.
Prawo biegnie, prawo,
Lili, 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 No nie mogę, bo mnie kurwa rzucili jakiś tutaj, wiesz.
Uciekaj tym zaskiem, uciekaj tym zaskiem.
Mediku, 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 Meg mix, Meg mix.
Rzucaj, rzucaj fokusy, bo ja biegam z nimi.
Meg, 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 Meg.
Komatozę, komatozę. Śpi, suczak, suczak na środku. Wodz widza, wodz widza, wodz widza.
Bebe po lewej, Bebe po lewej, Bebe po lewej.
Mek pada po lewej, Mek pada po lewej, dobra. I Bebe teraz po
I Bebe.
Bebe, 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 Bebe.
Do góry ucieka Bebe.
Do góry, do góry wchodzimy, do góry wchodzimy i Bebe. Do góry i Bebe.
Party dostanę.
Chodźcie wszyscy razem, chodźcie wszyscy razem.
Oni, oni już stoją w P Z, goście tego Bebe. Już im morale siadły śmiecią.
Sensem?
No jak po, po dziesięć razy padli, po, to kurwa, widzisz?
Kurwa.
No nie mamy lidera.
No czekaj na razie, kurwa.
Mamy, ja, ja tu jestem z tobą.
Gdzie ty jesteś?
Kun, kurwa, już trzy razy.
masz, masz, Masz partię duchowo ze mną.
Dobra, akurat na, na sen, akurat na sen wygrana. Elegancko.
Zajebiście. I tak oto, tak oto po raz kolejny.
Kurde, znowu wyjdą za dziewięć minut. Oni psychicznie chcą zajechać mnie, człowieku.
Po, ra, po raz kolejny Potężna drużyna kapitana Saska zwycięża siódmego wara, sto procent win rate.
minut, nie?
O kurwa. O, dobra,
A ci tam piszą o jakieś sojusze.
O kurwa, Byliście z nimi, ty.
Niech chcą mi wora. Nie no dobrze, ile leveli w dół? O kurwa, dwadzieścia.
Ja tam
Ja dycha.
No ja mi dziewiętnaście.
Nie, no ja to kurwa...
dziewiętnaście leveli w pizdę.
Ja, ja cztery.
Ja to jeszcze, ja, ja jeszcze zdążyłem backpack, ja jeszcze swój plecak zdążyłem w locie złapać, bo zgubiłem plecak, kurwa, jak Rudolf, nie? Jak Rudolf się chciałem zamachnąć tym plecakiem Visanitiego śmiecia, żeby tam kurwa nie krzyczał. I cyk, kurwa.
B B, B B stracił dwadzieścia osiem leveli.
No bo ja tego B B swoim plecakiem zabiłem.
B B dwadzieścia...
Ze mnie, kurwa, i sam ten rzuciłeś plecakiem.
B B dwadzieścia osiem leveli stracił.
Ja się nie śmiałem z ciebie, ja propsowałem tą taktykę. Rzuciłem Vincentiego, padł, kurwa, ja se poszedłem, potem podeszłem.
To ogólnie tu po Konoha jeszcze ten śmieć biega z kunajami.
Ej,